Et ça, crois-moi, ça fait mal. En fait, t'es comme une fleur, ouais, tu m'as fané, t'étais la plus belle à mes yeux, mais tu m'as mis sur le côté. N'oublie pas que si je t'ai quitté, c'est parce que t'as tout fauté, ouais, t'as tout gâché, doigt sur la gâchette, une balle dans la tête.
Siemano ludziska, z tej strony oczywiście CyrAN, a dzisiaj widzimy się w kolejnym odcinku z GTA Online. <clears throat> Dzisiaj widzimy się po krótkiej przerwie, ponieważ miałem dwa odcinki nagrane, bo byłem na wyjeździe, nie zdążyłem ich przesłać i teraz one są już przeterminowane, że tak powiem. Ale wracam na kanał z nową serią, a mianowicie poradnik biznesowy. W tej serii będę wam dawał porady dotyczące różnych biznesów. Dzisiaj zajmiemy się paczkami z SecuroServ. Wszystkie biznesy będę mówił, jak robić solo. A więc bez przedłużania zaczynając, aby rozpocząć paczki, biznes paczkowy, trzeba wejść na stronkę Dynasty 8 Executive i zakupić biuro. To biuro kosztuje milion. Czy jest to najlepsze biuro? Zdecydowanie nie. Najlepsze biuro to jest Centrum Biznesowe Arcadius albo Maze Bank Tower, ale one się praktycznie niczym nie różnią, bo sobie zobaczcie. To jest dosłownie jedna przecznica dalej, a jedyne, czym się różnią, to ceną, gdzie cena różni się coś koło miliona. Dlatego polecam wam zakupić Centrum Biznesowe Arcadius. Gdyż mamy biuro, aby dalej cokolwiek robić, trzeba zakupić... Gdzie to jest? Chwila. Chwila, chwila, chwila. A, to nie tutaj. Dobrze. Trzeba dojechać do naszego biura <clears throat> oraz zakupić swój pierwszy hangar. A więc tak. Nagram też pewnie odcinek niedługo z najlepszych lokalizacji biznesów, bo na polskim YouTubie widziałem chyba tylko jeden taki filmik. A lepiej, żeby było ich troszkę więcej. Ach, bym zapomniał, że jeszcze trzeba zarejestrować się jako prezes SecuroServ, czyli dajemy, naciskamy przycisk M na klawiaturze, na padzie nie wiem, jaki to jest przycisk. Wybieramy opcję sobie SecuroServ, zarejestruj się jako prezes i teraz możemy korzystać z <clears throat> komputerka.
Wchodzimy. I specjalny ładunek jest to pierwszy biznes, który pojawił się w GTA Online. Teraz tak, czy ja mam najlepszy magazyn? Nie. Czy on jest najtańszy? Też nie. Jest to średni magazyn. Najtańszy jest, z tego co pamiętam, ten. Tak. Tak, tak. Czy jest najlepszy na start? Tak, ale są lepsze, ponieważ tutaj chodzą gangusy, które jeśli je przejedziecie, zaczną do was strzelać, mogą was zabić, stracicie ładunki i tak dalej, i tak dalej. Ale jeśli na początek będziecie ostrożni, to zdecydowanie polecam wam ten. Jeśli chodzi o średnie magazyny, ten z tego co wiem jest najlepszy, ale ja kupiłem ten, gdy miałem jeszcze tutaj gdzieś biuro, żeby mieć blisko. Ale z tego co wiem, to ten lub ten są najlepsze. Nie kupujcie nigdy tego na Wyspie Elizejskiej, ani tego. A ten tak w sumie nie wiem, ale chyba nie, lepiej nie według mnie. Dalej tutaj duże magazyny, no to ten jest zdecydowanie fajny. Ten i więcej niż dwóch wam się nie opłaca mieć. Ale jeśli ktoś się upiera, no to ten albo ten jest jeszcze dość fajny. Więc przechodząc już, specjalny ładunek. Wybieracie swój magazyn. Jeśli robicie to sami, nie bierzcie trzech paczek. Dlaczego? Bo może wam się trafić misja na morzu, gdzie nie dostaniecie żadnego samolotu. Musicie jechać łódką, jechać gdzieś do doków, na lotnisko. Po łódź, potem nie uda wam się tego zniszczyć i stracicie całą paczkę. A do tego płacicie 10 tysięcy. Zawsze bierzcie sobie dwie paczuszki, jeśli robicie sami, jeśli robicie z kimś, to trzy już możecie, jeśli macie jakiegoś kolegę, ale tak to ja wam polecam dwie. Co ja aktualnie mam? Dobra, aktualnie mam dość fajną misję, w sumie dawno nie robiłem paczuszek. Ale myślę, że troszkę tam wam mogę pomóc, jeśli chodzi o to, bo paczki to był mój drugi biznes. Paczki to jest też jeden z najbardziej opłacalnych biznesów na start.
Bo wytwórnie są ogromnym skamem. Bo żeby z nich zarabiać, trzeba w nie pakować kasę. I to bardzo dużo. Tutaj nie macie żadnych ulepszeń do paczek. Tak samo jest z klubem nocnym, na którym będzie się najprawdopodobniej opierać kolejnym. Już mówię, że nie nagram odcinka o hangarze, ponieważ ten biznes jest nieopłacalny, chociaż że teraz są premie razy 2 na hangar. To tak czy siak... O matko, co ja robię? To tak czy siak nie nagram, bo się nie opłaca hangaru. Misję robicie czasem przez 5 minut, czasem przez pół godziny. A jedna paczka jest normalnie warta 10 tysięcy. Maksymalnie możecie mieć 50. Dobra, tam jest nasz jeepek. Tutaj chyba akurat nam się trafiła misja bez strzelania. Mamy też na przykład misje, do których trzeba użyć jakichś helikopterków albo wyrzutni namierzających. O nie, jednak policyjka. Tutaj mamy jednego policjanta. Tutaj mamy drugiego policjanta. Matko, a ty tutaj co robisz, kolego? Gdzie ty jesteś? Dobra, zostawiam cię. <clears throat> Jedziemy. I już wam mówię, że nie bójcie się. Wanted wam się zmniejszy do jednej gwiazdki, gdy już będziecie w pobliżu swojego magazynu. Dlatego też nie bójcie się o to, że będzie, bo wtedy dostaniecie po prostu misję zgub policję, dostaniecie jedną gwiazdkę, a więc nie strzelajcie się z nimi, nie traćcie czasu, a po prostu sobie jedźcie. Skupcie się na jeździe. I to jest naprawdę bardzo fajny zarobek. Ja i tak większość kasy, którą mam, zarobiłem z import-export albo z napadów na Diamond Casino, z czego też zrobię poradnik. <clears throat> Jakieś triczki z Ameryczki, jeśli chodzi o właśnie te napady. Na kanale też macie poradnik, jak robić przygotowania, jak ja robię przygotowania do napadu na kasyno.
Przy podejściu cichym. I prawdopodobnie nagramy też z Sugarem, <clears throat> do którego link jest w opisie chyba. No chyba, że zapomnę wstawić. O, i zobaczcie, że dostajemy misję Zgub policję i mamy jedną gwiazdkę. Dlatego ja dalej jadę w stronę swojego magazynu, który zapomniałem oczywiście gdzie jest. Ach, jakbym nie pamiętał, to go pominąłem. Dlatego teraz ja robię tak. I tak, i w sumie nie wiem, co ja właśnie zrobiłem. Co ja w sumie właśnie zrobiłem, ludzie? Tutaj jest mój magazyn przecież. I tu się będzie w prawo kręcić zaraz. No, dobra. Czemu ja zapomniałem, gdzie jest mój magazyn? I zobaczcie, że jedzie za nami jeden radiowóz, który zaraz dostanie raczyska totalnego. Bo to się robi tak. Zostawiacie ich i sobie wchodzicie gdzieś na dach, gdy macie jedną gwiazdkę. Przebiegać sobie mniej więcej to miejsce. No chyba, że dzisiaj to nie zadziała. I zobaczcie, że oni się niby tutaj wspinają. Ale w sumie jeszcze sprawdzę, czy możecie zadzwonić w tej misji do Lestera, bo jeśli można, to
What's up, pal?
można. Ja zadzwonię, jeśli oni nie wykryją. Czyli nie wykryją, dobra.
Can't handle the heat, my friend? Okay.
<clears throat> Teraz akurat się trafiło łatwo, bo mamy na jeden pojazd.
Leave it with creepy Uncle Lester.
Sprzedaże często są na jeden pojazd, ale z max dużego magazynu macie Titana albo 3 barricady. Jednak to najczęściej da się obrobić samemu te wszystkie sprzedaże. No. Jest też szansa na trafienie bardzo fajnej misji, a mianowicie Ta misja jest to, jeśli chodzi o sprzedaż, matko. Już zapomniałem. Kurde, ja tak mam. Ale to by było na tyle. Łapkujcie, subskrybujcie dla zasięgów. Podsyłajcie filmiczek znajomym. No i oczywiście zarabiajcie. A więc siema.